Witajcie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o sprawach, które wymagają od nas jeszcze tego samego dnia podjęcia pewnych działań czy postaw i niedobrze jest, kiedy są odkładane na późniejszy czas, na jutro. Na przykładzie Boaza z Księgi Rut. I w ostatnim odcinku mówiliśmy, że Boaz stał się wykupicielem dla Noemi i Rut. I kiedy Rut wróciła ze spotkania z Boazem do swojej teściowej, opowiedziała jej o tej całej sytuacji, to Noemi powiedziała tak, 3 rozdział i 18 werset. A ona rzekła: Bądź spokojna, córko moja, a wnet się dowiesz, jak się ta sprawa potoczy, gdyż mąż ten nie zaniecha tej sprawy, dopóki jej nie doprowadzi do końca, i to dziś jeszcze. Może ze strony Noemi była taka ciekawość, może jakaś troszkę niecierpliwość. No co teraz będzie w tej sprawie? Oni zrobili ze swojej strony pewien krok i tak naprawdę teraz wszystko leży w rękach wykupiciela, w rękach Boaza. I Noemi bardzo tak zdecydowanie uspokaja Rut i mówi, że Boaz nie zostawi tej sprawy na później. Nie zajmie się jakimiś może również też ważnymi sprawami, ale że doprowadzi tą sprawę do końca i to jeszcze dziś. I myślę, że my jako ludzie mamy trochę taką tendencję do odkładania tych naprawdę ważnych spraw na później i zajmowania się takimi nieraz mniej priorytetowymi sytuacjami czy sprawami, chociaż one też musimy się nimi zająć, ale może dlatego, że wymagają od nas mniej zaangażowania, mniej uwagi i mniej dania czegoś od siebie. I myślę, że drugim takim problemem, czy też takim zaniechaniem z naszej strony jest to, że nieraz łatwiej jest zacząć jakąś sprawę, a trudno ją później dokończyć i to jeszcze w określonym czasie. I zastanawiałem się, czy mamy takie sytuacje w naszym życiu z Bogiem, w naszym życiu chociażby też z naszymi bliskimi, które właśnie obligują nas do tego, aby podjąć pewne kroki działania jeszcze tego samego dnia. List do Hebrajczyków mówi, podpowiada nam, mówi o takiej sytuacji. 3 rozdział, 7 i 8 werset. Dlatego, jak mówi Duch Święty, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu w dniu kuszenia na pustyni.
A więc Bóg przemawia swoim głosem do człowieka dziś, w konkretnym dniu, w konkretnej sytuacji i może mu wskazywać na może jego upadek, może chęć i potrzebę naprawienia pewnych sytuacji, podjęcia pewnych kroków z jego strony, aby uzdrowić pewne sytuacje. I ważne jest, na co tu zwraca nam uwagę Boże Słowo, jaka jest reakcja ze strony człowieka. Nie zatwardzajcie serc waszych, mówi tutaj przez Ducha Świętego nam Słowo Boże. I w tym kontekście szerszym tego rozdziału jest nam pokazane, że niestety naród izraelski, chociaż wyszedł z Egiptu, Bóg go wyprowadził stamtąd, nie doszedł niestety do tego miejsca, do którego prowadził go Bóg. I gorszym, myślę, było właśnie to, że zatwardzili serce swoje na ten Boży głos, który niejednokrotnie ich upominał, chciał ich poprowadzić, chciał ich ukierunkować, dlatego że nie zawsze oni postępowali tak jak Pan Bóg by chciał. I myślę, że to było gorszym, ta postawa, że i to lekceważenie tego głosu dzisiaj było gorsze niż może to miejsce, w którym się znajdowali, ten nieraz nieposłuszeństwo, które prezentowali. I to niestety nie pozwoliło im dojść do tej ziemi obiecanej i jest dla nas takim poważnym przykładem, abyśmy nie zatwardzali swojego serca na ten Boży głos, ale poszli za tym Bożym wezwaniem i przyjęli odpowiednią postawę. A w naszych relacjach z naszymi bliskimi list do Efezjan, 4 rozdział daje nam taką radę. 26 i 27 werset. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. Nie dawajcie diabłu przystępu. I przeżywamy w naszym życiu nieraz takie sytuacje w domu, w pracy, w różnych innych może miejscach, gdzie po prostu przychodzi jakiś gniew do naszego serca. Jest nasze serce takie wezbrane pewnym takim gniewem. No, jak może ktoś tak mógł zrobić w stosunku do nas? Jak mógł tak postąpić na przykład w stosunku do naszych bliskich? I nasze serce jest pełne może nieraz gniewu, ale Boże Słowo nam tutaj podpowiada, aby ten gniew został jakby odrzucony od nas, albo nasze serce znalazło ukojenie, takie uciszenie w Bogu jeszcze tego samego dnia. Że dobrze jest, kiedy słońce, jak tu czytaliśmy, nie zachodzi nad gniewem waszym, dlatego że wtedy, kiedy ten gniew jest w naszym sercu długo, zostaje na następne dni, to niestety może nas poprowadzić do grzechu. Kiedy Pan Bóg będzie do nas przemawiał, a my będziemy reagować, kiedy również odpowiednio w różnych takich może nawet trudnych sytuacjach będziemy umieli zostawić jakieś urazy, zostawić gniew tego samego dnia, będzie to również błogosławieństwem dla naszego otoczenia i dla nas, dla naszych bliskich. I to jest moje życzenie na ten dzisiejszy dzień dla Was. Zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.